Słucham?
Gdzie, e, halo? Dzień, dzień dobry, e, to jest e, hydraulik?
Słucham?
Hydrauliczne?
Co takiego?
Usługi. Hydraulik?
Jaki hydraulik?
E, to jest instalatorstwo hydrauliczne?
Instalatorstwo, słucham.
Hydraulika.
Słucham.
Tak. No, proszę pana, Radosław Plomba, Niemytek z tej strony, nie dzwoni w, w takiej sprawie. E, jak mam ten dolnopług, nie? Tam jest e, ten pojemnik cały taki. Wie pan,
Nie, nie rozumiem pana.
proszę pana, jak mam dolnopług, nie?
No.
Dolnopług, ten pojemnik na wodę.
No.
Nad e, tym, nad mutną tam.
Aha.
Nisko jest taki, nie?
No.
E, proszę pana, e, tam jak się te klapy otworzy, tam jest pływak taki.
No i co?
Proszę pana, ten pływak mi utonął.
Aha. Halo?
No, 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 no.
No.
No właśnie mówię, co się dzieje, no.
No co się dzieje? No coś...
A co, o co chodzi jakby, no? Ja zresztą ja, e, proszę pana, mu mówiłem, żeby... Bo to jest współlokator tutaj u mnie.
Aha.
E, proszę pana, e, który trenuje, on się nazywa Jędruś Kolata, on trenuje, proszę pana, pływanie w M K S Wiagra Nowy Dwór Mazowiecki. Proszę pana, ja mu zresztą mówiłem, tłumaczyłem mu, żeby tego nie robił, ileś razy, proszę pana, wchodzę do łazienki. On otwiera te klapy, wie pan.
A gdzie to jest, proszę pana?
W łazience otwiera...
Ale w którym, w którym miejscu? W jakiej miejscowości?
No już w którym miejscu, to jest tam, y, jak ma pan, znaczy wanna jest jakby z lewej strony, a toaleta jest, prawda, bardziej tak...
W której miejscowości?
A w, w Warszawie.
Słucham?
W Warszawie, nie?
W Warszawie?
No.
No to wie pan, to pan się tutaj poza Warszawę dodzwonił. To niech pan znajdzie sobie w Warszawie tam jakąś, jakiś zakład usługowy.
A. Bo wie pan, trochę się obawiam, że on się tu utopił, ten pływak.
Aha.
E, bo wie pan, ja mu zresztą tłumaczyłem, żeby, że to jest bez sensu.